Hej, witam Was w dzisiejszym odcinku, w którym będziemy zajmować się planowaniem stron w bullet journalu na marzec. Motyw, który wybrałam na ten miesiąc, to będą czerwone kwiaty, połączone z takimi bardzo abstrakcyjnymi, liściopodobnymi kształtami. I jak można się spodziewać, kolor na ten miesiąc to będzie czerwony i zielony z odrobiną brązowego, który będę używać głównie na nagłówkach. Na początku, jak rozszkicowywałam sobie te strony, to myślałam, że zajmą mi więcej czasu niż poprzednia rozkładówka na luty, ponieważ miałam dużo więcej rysowania, ale myślę, że obie te rozkładówki zajęły mi podobną ilość czasu, nawet pomimo tego, że w tej marcowej więcej rysowałam. I myślę, że to jest przez to, że rysunki tych kwiatów oraz liści są takie bardzo luźne i abstrakcyjne oraz nie wymagają wielu kolorów, tylko po prostu robię kwiaty jednym czerwonym markerem, a potem liście drugim. Więc to pewnie przez to mi zajęło to tak mało czasu. Ale jestem zdziwiona trochę, bo nie musiałam poświęcić dużo czasu na te strony, a bardzo mi się podobają. Dobrze też było wreszcie wrócić do jakiegoś innego połączenia kolorystycznego, które nie ma w sobie niebieskiego, ponieważ dwa poprzednie miesiące były w dużej części niebieskie, więc fajnie było zrobić coś w takiej czerwono-brązowej, zielonej palecie i ogólnie zrobić coś w takich bardziej roślinnych i naturalnych kolorach niż niebieski. I właśnie wydaje mi się, że one są idealne na rozpoczęcie wiosny, czyli właśnie na marzec. Na stronie tytułowej są motywy, które będą występować przez całą rozkładówkę, czyli duże czerwone kwiaty oraz zielone liście w tle. I tytuł oraz cytat napisane taką dużą, charakterystyczną czcionką z powiększoną pierwszą literą i resztą napisaną mniejszymi literami. Po skończeniu strony tytułowej przechodzę do kalendarza, który również zaczynam od zrobienia rysunku przedstawiającego kwiaty. I moja technika na te rysunki wyglądała tak, że najpierw zaczynałam od ogólnego obrysu płatków kwiatu na czerwono. Później pogrubiałam ten obrys i dodawałam taką jakby teksturę do tego kwiata, by płatki wyglądały bardziej realistycznie, bo bez tego wydawały się troszeczkę puste. Następnie tworzę tytuły na stronach na kolor brązowy I gdy mam już tytuły, to wtedy zaczynam robić liście, które dodaję tak długo, aż będzie wypełniona wystarczająca ilość strony i po prostu wszystko będzie ładnie razem wyglądać. I w sumie używałam tej techniki rysowania na wszystkich stronach w tej rozkładówce i wydaje mi się, że jest bardzo fajna i można dzięki niej fajnie rozplanować, gdzie dać te abstrakcyjne liście, żeby zakrywały wystarczająco dużo powierzchni, ale też żeby nie nachodziły na tytuły. I ogólnie jestem bardzo zadowolona z tego, jak wyglądają te rysunki w tym motywie. Jeśli chodzi o moją stronę z kalendarzem, to robię ją w tym rozkładzie co zwykle, czyli na jednej stronie mam sam kalendarz, który robię w formie takiej tabeli, która ma zaznaczone tylko górne granice, a na stronie obok mam listę rzeczy do zrobienia na cały miesiąc oraz mój content planner. Jedyna rzecz, która mogłaby się wyróżniać w tej stronie, to jest to, że przełożyłam tą tabelkę z kalendarzem troszeczkę poniżej, ponieważ robiłam ten taki większy tytuł, który wydaje mi się, że jest dość charakterystyczny dla tego motywu, ponieważ tytuły wyszły mi większe ze względu na to, że tworzyłam tą taką bardziej artystyczną pierwszą literę. I właśnie w ten sposób ta strona jest skończona. Teraz przejdziemy do strony Highlights, czyli takiej strony, na której mogę zapisywać różne wspomnienia i przemyślenia z danego miesiąca. I jako że ta strona jest dość mało skomplikowana, to mogłam na niej w pełni wykorzystać pomysł, który miałam na te kwiaty i abstrakcyjne liście. I sposób, w jaki wykonałam listki na tej stronie i ogólnie w całym tym motywie, był zainspirowany motywem na luty, który widziałam gdzieś w internecie. Ogólnie była to taka strona, na której było wiele różnych abstrakcyjnych kształtów, które były bardzo kolorowe i stwierdziłam, że bardzo fajnie to wygląda i właśnie jak potem myślałam nad moim motywem na marzec, to pomyślałam, że fajnie by było zrobić właśnie takie duże czerwone kwiaty, pod którymi byłoby właśnie coś takiego abstrakcyjnego. I wtedy wpadłam na pomysł, by zrobić takie abstrakcyjne kształty, które naśladowałyby liście. I zrobienie tych liści naprawdę nie jest skomplikowane i to jest bardzo łatwe, ponieważ w większości są to takie esy, floresy, pętelki i zawijasy, które po prostu w dużym stężeniu w jednym miejscu wyglądają trochę jak takie krzaki.
I dzięki temu ładnie składają się jako tło tych kwiatów, które jednak są trochę bardziej detaliczne i przyciągają więcej uwagi. I właśnie te liście są bardzo fajnym tłem pod nie. Więc ogólnie jestem bardzo zadowolona z tego wzoru lub dekoracji, które udało mi się wymyślić na ten motyw, ponieważ zawierają jedno z moich ulubionych połączeń kolorystycznych, czyli czerwony z zielonym, oraz też bardzo fajnie wyglądają i nie zabierają dużo czasu, żeby je zrobić. Więc jestem bardzo zadowolona z tego pomysłu. I teraz czas na ostatnią stronę, którą wykonamy w tym filmiku, czyli na pierwszą tygodniówkę na marzec. I tworzę ją w moim ulubionym rozkładzie, czyli w takim, w którym na jednej stronie mam listę rzeczy do zrobienia na tydzień, a na drugiej stronie mam okienka na wszystkie dni tygodnia. I pamiętam, że kiedyś jak robiłam okienka na dni tygodnia tylko na jednej stronie, to nie starczało mi nigdy miejsca i bardzo nie lubiłam takiego rozkładu. To było głównie dlatego, że lubiłam sobie rozplanowywać jakby zadania godzinowo, więc potrzebowałam na to znacznie więcej miejsca. Ale potem z takim godzinowym planem przerzuciłam się na telefon, a na ten moment w ogóle go nie robię i wtedy właśnie zaczęłam na powrót lubić te takie jednostronowe tygodniówki, ale też jednocześnie zaczęłam robić właśnie listy rzeczy do zrobienia na całą stronę, ponieważ taka lista daje możliwość opisania wszystkich kroków do jakiegoś większego zadania i mi osobiście bardzo to pomaga w planowaniu, że mogę mieć rozpisane zadanie i potem po prostu pomniejsze kroki wpisywać sobie na poszczególne dni. Dlatego właśnie bardzo polubiłam ten rozkład, w którym mam dużą to-do listę na jedną stronę i okienka tygodniowe na drugą. I właśnie za to lubię bullet journaling, że można tak wypróbować wszystkie rzeczy, jakie się chce i potem zdecydować, która działa dla nas najlepiej i korzystać z tego, co nam najbardziej pasuje. I na tej stronie mam takie same dekoracje, co na wszystkich poprzednich, tylko jeszcze na rogach okienek pododawałam takie malutkie ćwiartki kwiatków, ponieważ czegoś mi tam brakowało i one tak ładnie dopełniły całą tą stronę. I to już by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że podobają Wam się strony, które dzisiaj stworzyłam i do następnego razu. Pa, pa!